Witam Państwa bardzo serdecznie w bitwie historycznej
Stoi twój stoi.
Niemcy, niemieckiej ofensywy Blitzkriegu na ruskich,
No, tego twojego starego biednego.
No, Prochorówka.
na Prochorówce. Dobrze, więc my jesteśmy Niemcami. Weź tam dowódź, gdzie ja mam jechać per komendante.
Dobra. A tam. Pasowałoby, żeby jeden pojechał tu.
No to ja tam pojadę.
A tak sznela, sznela.
Tak co?
No, sznela.
<laughs> Nie, co to znaczy, ziomalu, ja.
Szybko. Szybko.
A czy ty jesteś pewnie jednym z tych Czechów, co chcieliśmy iść do armii.
No właśnie, ja jestem tym Czechem, co chcieli do...
To jest tak masne.
Zdrastwujcie, Niemcy.
To jest śmiechowate, bo Czechów wycofali z armii niemieckiej po jednej bitwie.
<laughs> No to właśnie to jest ta jedna bitwa. <laughs> A czemu wycofali ich?
Byli właśnie nawet nie Czechów, Słowaków, bo po prostu po jednej bitwie ich wycofali z armii totalnie.
Bo nie byli zbyt poważni.
Ale że byli słabi? Czy że nie chciało im się walczyć?
Tak. Nie, byli totalnie gównianą armią.
No to ten, no to o właśnie, ja jestem tymi Słowakami. Ale to w zasadzie dobrze dla Słowaków.
No, w zasadzie tak.
No. <laughs> Bądź gównianą armią.
A w kwasie?
No teraz zobaczymy, czy będziemy gównianą armią. A czemu my się tak rozdzieliliśmy, panie perkomendanty?
Nie wiem.
<laughs>
Właściwie ty jesteś w grupa armii północ, a ja w grupa armii południe.
To...
A, rzeczywiście. I tutaj Rush B don't stop, czy jak? Perkomendante, jaka taktyka?
No chyba.
Dobra, ale Rush Cap, czy... O! Perkomendante! Wykryto enemy.
Jude, Jude.
Zabijaj!
Erkomendante, Erkomendante, Jude.
Perkomendante Jude! Strzeliłem enemy. <laughs> Przeładowuję. <laughs> Perkomendante Jude! Obu przeciwników, z czego jeden ma jakieś lagi.
No.
Perkomendante, o jak oni w dwóch na mnie wyjadą, to perkomendante nie mam szans.
Ja ciągle go nawet nie mam zespotowanego.
Perkomendante, to chyba prawda, że Ruscy robili tak, że jeden niesie amunicję, drugi pistolet, bo oni w ogóle we mnie nie strzelają.
A trzeci mówi mi, gdzie ma iść.
<laughs> No właśnie. A. Perkomendante, chodź tu pomocy.
Bo na dwie osoby.
<laughs> Per komendante, zaraz się utopię.
Ale typie, to było tak, że dostawali karabin na dwie osoby. Ten, który był z przodu, niósł karabin, a z tyłu amunicję i pierwszy się przewrócił, drugi bierał karabin, strzelał.
Jeszcze jak.
Tak było. Dobra.
Byku, nie oglądałeś Wróg u Bram?
Kogo? Czego? Co? Jak?
Taki film Wróg u Bram.
Nie, nie. Wróg u bram? Nie, nie oglądałem.
No.
Dobra, per komendante, zaraz jednego z nich...
To jest rosyjski.
Ale czemu oni w ogóle we mnie nie strzelają? To jest zastanawiające, per komendante.
Nie wiem.
Kurwa, nie widzimy!
<laughs> Naprawdę?
A
Tak!
<laughs> Zaraz, ja jestem z jakiego kraju? Weźcie mi przypomnijcie.
z Niemiec.
No nie, nie, nie z Niemiec, ja jestem tymi wcielonymi do armii niemieckiej.
Z chłopakami.
A, Słowakiem.
No to jest znane słowackie maskowanie. O kurde. Per komendante, bez straty HP chyba to zrobimy.
Kurwa.
Na cheatach, a nie bez straty HP.
<laughs>
No ja cię nie mogę przebić do cholery jasnej.
Per komendante, jestem papierem, a oni mnie nie przebijają. <laughs>
Ten czołg jest
O, zagrane maksymalnie przeleciałem. No pewnie, woźnica.
Wiesz, ja go tylko raz przebiłem.
Per komendante, co to za się od Janie Pawla?
Nie mało.
<laughs> A co za głupota. <laughs>
No.
Nie zmieniam to.
Śmiechu warta.
Ja serio nie ogarniałem, czemu wy mnie nie strzelacie wtedy. Dobra. To koniec tutaj historycznego filmu.
Dobra.
Pozdrawiam mamę, tatę i siostrę.
No.
Elo.